Na rynek produktów do pielęgnacji stóp, który cechuje wysoka sezonowość i niska penetracja, mieliśmy wprowadzić bardzo drogą nowość – elektroniczną pilarkę do stóp. Sukces sprzedażowy zależał od przekonania konsumentek, że produkt jest warty swojej wysokiej ceny. Chcieliśmy pokazać kobietom, że profesjonalny pedikir nie jest zarezerwowany jedynie dla pań, które mają czas i które stać na zabieg w salonie kosmetycznym. Wierzyliśmy, że produkt jest na tyle dobry, że obroni się sam, a konsumentki, które go wypróbują, powiedzą o tym znajomym. By wywołać pożądany efekt, zorganizowaliśmy wielki test Scholl Velvet Smooth, do którego zgłosiło się ponad trzy tysiące dziewięćset internautek. Wybrane spośród nich testerki oraz zaproszone do akcji popularne blogerki oszalały na punkcie nowości. Pozytywny buzz sprawił, że pilarka znalazła się w czołówce najpopularniejszych produktów porównywanych w Ceneo w kategorii uroda i zajęła siódme miejsce w kategorii bestsellerów Ceneo. Produkt sprzedał się znakomicie, przekraczając plan o trzysta osiemdziesiąt sześć procent. Dzięki wprowadzeniu nowości Scholl o sto czterdzieści cztery procent zwiększył swój udział rynkowy w kategorii produktów do pielęgnacji stóp.